Siemanko, dzisiaj nagrywamy odcinek, w którym blendujemy wszystko oraz opijemy.
Zaczynamy, nie? Ja mam kakao.
Jabłko.
O nie, magii.
dwanaście, tuńczyk.
O cholera. O nie, mleko, no nie!
czternaście.
Ty masz same dobre rzeczy.
Lajcik, nie?
Szóstka. Dobra, to jest dobre, to jest dobre, widzowie.
jedenaście, majonez.
Nie, ja nie chcę czwórki. Dziewiątka.
No nie, masz cytryna.
Gdzie jest dziewiątka? Cytrynka, dobra, fajnie.
Pasta do zębów.
Pasta. Oby nie czwórka, nie? Oby nie czwórka. No nie!
Ha, czwórka!
Karma do kota!
<laughs> Trójka.
Nie!
Pomidora.
<laughs> Pomidor. Jedynka, dobra, galaretka.
No i dwójka, nie? To jest ogólnie kostka rosołowa.
No to dwójka. Nie wiem, czy jeszcze coś? Chyba wszystko, nie?
Starczy, wszystko masz.
Chyba wszystko. Dobra, no. No będziemy teraz blendować, nie? Także... Kto pierwszy? O kurde, jeszcze całe pochlapie! Czekaj, ja to muszę... O, to jest ta pasta! Ta, do kota. Dobra. Teraz... <laughs> Teraz... Patryka kolej, nie? Twoja kolej, mistrzu.
O kurwa.
Ej, dostałem! Z daleka jeszcze z tym ryżem, ryżem dostałem. <laughs> Idź z tym tam dalej. Starczy?
No starczy.
No dobra.
Dobra, wlewamy to.
Trzy. <laughs> No dalej! Szybko! Cztery. <laughs> Cały kufel!
Ja miałem takie kurwa rzadkie.
<laughs> Papier kamień. Trzy, cztery. No nie! Daj mi tą miskę tu. Dawaj ją. O nie! Weź to.
Czekaj.